Siemanko, w ten weekend byłem na prerelease setu Mega Evolution. Prerelease to bardzo fajny format, bo wszyscy grają na w miarę równych zasadach. Każdy dostaje zestaw Build and Battle, w nim jest jedna z czterech gotowych talii oraz cztery boostery. U nas na prerelease dostaje się także trzy luźne boostery z booster boxa. Nie w każdym miejscu jest tak samo, u siebie możesz dostać w sumie tylko Build and Battle. Na początku wydarzenia każdy otwiera Build and Battle oraz te 7 boosterów i próbuje z nich ułożyć najlepszy deck. No ja, jak widać, trafiłem deka z Pokemonami walczącymi, który bazuje na Solrocku i Lunatone. Używanie jednego wymaga posiadania w grze drugiego aktywnego tego Pokemona, czyli jak masz Solrocka, to możesz go używać tylko wtedy, jeżeli masz na benchu Lunatone'a i na odwrót. Do tego Lunatone ma abilitkę, która pozwala na dobranie trzech kart za zdiskardowanie jednej energii walczącej. No i w tym deku też ważna jest linia ewolucyjna Nacli, czyli Nacli, Naclstack i Garganacl, ponieważ Garganacl ma umiejętność, która zwiększa ataki każdego Pokemona walczącego w grze, oczywiście po twojej stronie, o 30 HP. Samej promki Lunatone już nie mam, a dlaczego, to opowiem już za chwilę. Takie karty wypadły mi z boosterów, niestety tak samo jak na poprzednim evencie, 0 dropów, nie miałem nawet jednego malutkiego EX-a. No i tutaj mamy promkę Alakazama. Jak wszedłem na prerelease'a, to chciałem trafić deck Alakazama właśnie ze względu na nią. No ale trafiłem Lunatone'a, więc wymieniłem Lunatone'a na Alakazama. Tak prezentują się boostery z nowej serii. Był jeszcze boosterek z Lucario, ale niestety za mocno go porwałem i nie nadawał się do pokazania. Tak prezentują się nowe kody do TCG Live. Niektórzy na nie narzekali, mi w sumie się podobają. Podsumowując, turniej nie był dla mnie zbyt łaskawy, bo na 4 mecze wygrałem tylko jeden, ale pomimo tego podoba mi się bardziej niż format standardowy, jest mniej przewidywalny. A teraz czas na szybkie newsy. W ten sposób kibice Jagiellonii Białystok wspierali swoich zawodników podczas domowego spotkania z maltańskim Hamrun Spartans. Musicie sami przyznać, robi wrażenie. A już najbliższy piątek oficjalna premiera Mega Evolution. Czy zamówiliście już gdzieś paczki w preorderze? Jeżeli tak, to życzę wszystkim dobrych dropów. Na dzisiaj to by było tyle. Cześć!